Sandra Kubicka wybrała imię dla swojego jeszcze nienarodzonego dziecka. Jest światowo. Sandra Kubicka za kilka miesięcy powita na świecie swoje pierwsze dziecko. Gwiazda regularnie informuje fanów na Instagramie o przebiegu wyczekiwanej ciąży i swoim samopoczuciu. Teraz ponownie postanowiła zaspokoić ciekawość swoich wiernych obserwatorów. Modelka wyjawiła, że wybrała już imię dla swojej pociechy. Tradycyjne? Staropolskie? Nie ma takiej opcji. Sandra Kubicka i jej medialne związki. Sandra Kubicka ma na swoim koncie kilka nieudanych związków. Jej partnerami byli M.I.N. światowej sławy DJ Cedric Gervais czy pochodzący z Brazylii przedsiębiorca Caio Alves Goncalves. Od 2021 roku modelka jest w związku z polskim muzykiem Aleksandrem Baronem, który, jak powszechnie wiadomo, wcześniej spotykał się chociażby z Julią Wieniawą czy Blanką Lipińską. Zakochani często wrzucają na swoje media społecznościowe wspólne zdjęcia lub filmiki. Równie chętnie pozują razem na ściankach. W grudniu podzielili się z fanami szczęśliwą informacją. Oboje dodali krótkie nagranie na Instagrama, na którym Baron prosi o rękę Kubickiej. Modelka oczywiście przyjęła jego oświadczyny. Pod filmikiem posypały się gratulacje. To nie jedyna radosna nowina, jaką pochwaliła się para. Sandra Kubicka jest w ciąży. W drugi dzień świąt Bożego Narodzenia Sandra Kubicka i jej narzeczony za pośrednictwem mediów społecznościowych pochwalili się, że spodziewają się dziecka. Już tej wiosny ona i Baron powitają na świecie swojego pierwszego synka. Zdjęcia, które wrzucili, przedstawiają modelkę z zaokrąglonym brzuszkiem i szerokim uśmiechem na twarzy. Our Miracle Baby. Moje największe marzenie właśnie się spełnia i to dzięki tobie, Alek Baron. Czekamy na ciebie, synku. Best Christmas Gift, dodali do fotografii. Od tego czasu Kubicka często porusza temat ciąży i macierzyństwa. Niedawno pochwaliła się również, że zdecydowali się z Baronem na pamiątkową sesję zdjęciową.
Sandra Kubicka zdradziła, jak będzie miał na imię jej synek. Kubicka wiele razy podkreślała, że nie chce, aby jej syn był osobą publiczną. Wychodzi z założenia, iż to on w przyszłości sam powinien zadecydować, czy chce być obecny w sieci. Co do porodu ma takie zdanie. Nie chcę paparazzi pod szpitalem, czekających aż wyjdę z porodówki, ani robiących zdjęć jak wchodzę do szpitala. Chcę ten moment przeżyć w spokoju, wyznała w mediach społecznościowych. Niedawno modelka zorganizowała na swoim profilu QA, by internauci mogli jej zadać kolejne pytania. Jedno z nich brzmiało, czy syn będzie miał zagraniczne czy polskie imię? A tak odpowiedziała narzeczona barona. Międzynarodowe. Takie, że każdemu będzie łatwo je wymówić. Można się spodziewać, że będzie to zapewne oryginalne imię. Co ciekawe, przy okazji innego pytania, Kubicka ujawniła, że chciałaby mieć więcej dzieci. Przyznała też, że w kolejną ciążę chciałaby zajść tak szybko, jak to tylko możliwe. Najchętniej jedno po drugim, oświadczyła. Zaskoczeni?